Na ten moment miłośnicy gier i Sudetów Zachodnich czekali z wypiekami na twarzach. Do sprzedaży trafiła niezwykła gra VISIT Karkonosze.
Możemy przenieść się w niezwykłą krainę Ducha Gór, a więc ogólnie mówiąc w Sudety Zachodnie, czyli Karkonosze, Rudawy Janowickie, Góry Kaczawskie, Góry Izerskie i Kotlinę Jeleniogórską. Poznać ją w nietuzinkowy, bardzo ciekawy sposób.
Wyróżnia się ona oprawą graficzną i pomysłem. Zadbano tu także o każdy detal.
Karty. Przefajne klejnoty, które Duch Gór sobie pozbierał przez wieki, wieki istnienia. Pionki, kostka, wcale nie taka codzienna.
Graficzna oprawa jest genialna, bo w ogóle czuję się, jakbym był w tych miejscach, bo znam te miejsca doskonale i bardzo fajnie to odwzorowuje. Można rozpoznać te wszystkie miejsca, jeżeli się w nich było i się zwiedzało. A z tym materiałem to jest super pomysł, bo to jest o wiele trwalsze niż jakaś tekturowa plansza.
Tutaj w Artystycznej Galerii Izerskiej podejrzewam, że jeszcze zrobię takie właśnie w dniu wolnym od pracy, takie spotkanie, ale mam też nadzieję, że wyzwanie zostanie podjęte przez pozostałe gminy.
Gra jest interaktywna, a na planszy umieszczono wiele QR-kodów.
Pod tymi kodami uczestnicy znajdą nie tylko pytania sprawdzające ich wiedzę, ale również informacje edukacyjne, materiały audio-wideo oraz różne ciekawostki z naszego regionu.
W Artystycznej Galerii Izerskiej w Kromnowie zorganizowano wspólne granie.
Bardzo mi się podoba, bo tu jest tyle ciekawostek i wbrew wcześniejszym myślom to jest naprawdę emocjonująca gra. <laughs> Jest taka wesoła.
Pozwala sobie przypomnieć, nawet jak się mieszka w jakimś regionie, to ciekawostki, których się nie wiedziało albo zapomniało.
O wyjątkowości gry stanowi nie tylko pomysł i wykonanie, ale i to, że w jej powstanie zaangażowały się karkonoskie gminy.
Pomysł na grę narodził się w okresie pandemii, kiedy nie mogliśmy realizować swoich takich normalnych działań, czyli wystaw, targów, eventów. Chcieliśmy stworzyć jakiś materiał promocyjny, który zareklamuje cały nasz region, no i tak powstał pomysł na grę.
Jest dostępna w księgarniach w naszym regionie i w informacjach turystycznych. W naszym wydawnictwie dostępna będzie też w wielu punktach, w pensjonatach, w hotelach i w restauracjach, które oprócz tego, że będą brały do swoich zasobów, będą też zajmowały się dystrybucją i sprzedażą.
VISIT Karkonosze to świetna zabawa dla całych rodzin. To także kompendium wiedzy o regionie.